W związku z tym, że w kinach można obejrzeć Jeszcze dzień życia wedle książki Kapuścińskiego, pełnometrażową animację w koprodukcji polsko-hiszpańskiej w reżyserii Damiana Nenowa i Raula de la Fuente, przedstawiamy wydanie Hebanu z autografem pisarza. Ryszard Kapuściński był publicystą i pisarzem reportażystą. Początkowo współpracował m.in. ze Sztandarem Młodych i Polityką. Od 1962 roku był korespondentem zagranicznym PAP w Azji, Afryce i Ameryce Łacińskiej. Pozostał autorem wnikliwych i pełnych dramatyzmu relacji o przeobrażeniach społeczno-politycznych głównie w krajach trzeciego świata i na obszarze byłego ZSRR. Były to m.in. Kirgiz schodzi z konia, Chrystus z karabinem na ramieniu czy Imperium. W głośnych książkach Cesarz i Szachin Szach przedstawił mechanizmy współczesnych form despotyzmu. Opublikował też tomy z pogranicza reportażu, eseju, dziennika intymnego, lapidarium. A w podróżach z Herodotem własne odkrycia reportera zestawił z zapisami starożytnego historyka. Mówimy tu o Hebanie z autografem Kapuścińskiego, ale oczywiście w Atticusie znajdziecie Państwo też inne ciekawe wydania książek tego autora. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów autografy, literatura piękna polska oraz Afryka.